Bandyci rozsmarowali setki kilogramów tłuszczu wieprzowego na torach kolejowych, aby zatrzymać pociąg załadowany złotem. Gdy tylko poczuli silne drgania w szynach, wiedzieli, że pociąg jest blisko. Wszyscy szybko ukryli się w krzakach. Około dwie minuty później pociąg dotarł na to miejsce. Maszynista wciąż nie miał pojęcia, co go czeka. W chwili, gdy koła dotknęły tłustych torów, pociąg zaczął się ślizgać i nie mógł posunąć się ani o cal do przodu. Bez względu na to, ile biegów zmieniano, nic nie pomagało. Widząc idealny moment, bandyci wtargnęli na pociąg. Zanim maszynista zdążył cokolwiek zrozumieć, został schwytany i wyrzucony z pociągu. Następnie do wagonu wrzucono ul. Ochroniarze krzyczeli z bólu, gdy pszczoły ich zaatakowały. Aby ratować życie, próbowali otworzyć drzwi i uciec na zewnątrz, lecz w chwili, gdy wyszli, zostali przywitani kulami bandytów. Wykorzystując chaos, bandyci szybko odczepili wagony i uciekli z tym wypełnionym złotem. Sądząc, że napad się powiódł, nagle odkryli, że hamulce przestały działać. Pociąg znajdował się na zboczu. Wagon nie tylko się nie zatrzymał, ale jego prędkość wciąż rosła. Bandyci jadący z przodu widzieli wszystko. Natychmiast wyciągnęli kilka lin i mocno przywiązali je do dużych drzew stojących po obu stronach torów, aby zatrzymać pociąg. Po chwili pociąg dotarł tam z głośnym hukiem. W końcu zatrzymał się. Bandyci szybko rozładowali złoto z pociągu. Każdy wziął swoją część i odjechali konno z pełną prędkością. Gdy strażnicy przybyli po pomoc, na miejscu pozostał już tylko pusty wagon.